Krzysztof Kasprzak w Wybrzeżu Gdańsk, Grzegorz Walasek w Rowie Rybnik czy Dawid Bellego w Unii Tarnów, czyli nowości transferowe 2023, a działo się naprawdę dosyć dużo. Niestety nie udało mi się zrealizować w tym roku odcinków serii Transfer News, choroba czy brak czasu, klasa maturalna, to wszystko oddało, niestety na moją niekorzyść, ale postaram się dla Was podsumować te transfery, które udało mi się zebrać. Jeżeli jakiśkolwiek transfer z tego roku nie pojawi się w tym odcinku, to prawdopodobnie znalazł się on w poprzednich odcinkach jeszcze serii Speedway News. Także co, no chyba nie ma co przedłużać i sobie możemy te transfery krótko podsumować. Zaczniemy sobie od Wybrzeża Gdańsk, bo tam pojawiły się dwie mocne twarze. Po pierwsze Krzysztof Kasprzak, który przeszedł z Wilków Krosno właśnie do Gdańska, a drugą mocną postacią jest Niels Christian Iversen, który dołączył do drużyny z kadry Orła Łódź. Do tego formację juniorską zasili Mateusz Łopuski z Zielonej Góry. Tak jak mówię, ten odcinek będzie dosyć szybki, tak żeby zdążyć z wszystkimi transferami, bo każde omawianie danego zawodnika i danego klubu po prostu nie ustałbym tutaj godziny przed kamerą. A tak jak mówiłem na początku, działo się bardzo dużo. Michael Jepsen Jensen dołączył do PSŻ-u Poznań. Czy ktoś się tego spodziewał? Chyba nie. Do tego Duńczyk, który będzie jeździł z nim w składzie, to Matias Nielsen, który przyszedł do PSŻ-u z TŻ Ostrowi. Do tego mamy Lecha Chlebowskiego wypożyczonego z Rowu Rybnik, czy Mateusza Latałę, który będzie się ścigał oczywiście na pozycji juniorskiej. Drużyna drugoligowa od przyszłego sezonu, a mianowicie AC Landshut Devils i tak na dobrą sprawę dwa mocne transfery. Po pierwsze Antonio Lindbeck, a po drugie Wiktor Palowara. Pora na powrót do pierwszej ligi, bo omówimy sobie szybko skład Rowu Rybnik. Dołączyły trzy osoby: Jakub Jamróg, Grzegorz Walasek i młody, utalentowany Niemiec Norik Bledern. W składzie Rekinów zostają Patrick Hansen, Brady Kurtz, no i oczywiście juniorzy Paweł Trześniewski oraz Kacper Tkocz. Zespół Wilków Krosno pożegnał się już z Andrzejem Lebiediewem, ale ma zastępstwo w postaci innego zagranicznego zawodnika, w tym przypadku będzie to Jonas Seifert-Salk z PSŻ-u Poznań. Większość zawodników w składzie Wilków Krosno zostaje na następny sezon, ale mamy jedną nową twarz, która powraca po 2 latach do ścigania się w barwach Wilków Krosno. Jest nią Patryk Wojdyło, który ostatnie 2 lata spędził na Górnym Śląsku w Rybniku. Drużyna Kolejarza Opole nie próżnowała na tegorocznym rynku transferowym. Trochę zawodników zostało, trochę zostało ściągniętych. Widać, że ktoś tam mocno się postarał. Pozwolicie, że przeczytam. Filip Hjelmland, Stanisław Maleńczuk z Ukrainy, Robert Chmiel, Emil Braun, Paweł Miesiąc, który ostatnio ścigał się, jak dobrze pamiętam, w barwach Unii Tarnów, Lars Skupień, Tomasz Orwat, Kacper Mateusz Grzelak, ale to tylko kontrakt warszawski, więc wszystko się jeszcze może zdarzyć, Kevin Jul Pedersen wypożyczony z GKM-u Grudziądz, a formację młodzieżową będą tworzyć tacy oto zawodnicy. Skoro jesteśmy przy drużynach, które bardzo mocno działały na rynku transferowym, nie można tutaj przeoczyć Orła Łódź, którzy ściągnęli No, parę takich zawodników, co bym się naprawdę nie spodziewał. Zaraz wam ich przeczytam. Na początek jednak powiem, że z łódzką Moto Areną żegnają się Marek Cieślak oraz Piotr Świderski, oczywiście to w sztabie szkoleniowym. Nowym trenerem Orła Łódź został Maciej Jąder. W drużynie zostaje Tomasz Gapiński, kapitan, a dalej zawodnikami w przyszłym sezonie Orła będą Benjamin Basso, Aleksander Grygolec, Jakub Kuciński, Daniel Kaczmarek, Drew Kemp, Oskar Polis, Oliver Berntzon, Luke Becker oraz Mateusz Bartkowiak, który został wypożyczony ze Stali Gorzów. Dosyć spore szachy pojawiły się również w Falubazie Zielona Góra. Drużyna, która awansowała do Ekstraligi, musiała jakoś wzmocnić swoją formację. I tak, Falubaz Zielona Góra, Piotr Pawlicki ze Sparty Wrocław będzie się ścigał oczywiście w parze z swoim bratem Przemkiem. Jarosław Hampel z Motoru Lublin, Jan Kwech wraca z Rowu Rybnik, ponownie będzie się ścigać dla Falubazu. Oskar Hurysz z Gorzowa, to dosyć chyba niespodziewane, formację juniorską będzie tworzył z Krzysztofem Sadurskim z Wilków Krosno. Dużo zawodników odeszło, bardzo dużo bym powiedział, jak na jedną drużynę w ciągu jednego sezonu. Krzysztof Buczkowski, Rohan Tungate, Luke Becker, Wiktor Trofimow, Maksym Borowiak i Dawid Rempała. Natomiast Jonas Knudsen będzie się ścigał dla Falubazu w Ekstralidze U24. Stal Rzeszów również podziękowała paru zawodnikom, a i chyba takim najjaśniejszym transferem jest zawodnik, który ostatni sezon nie może zaliczyć do udanych. Oczywiście mowa o Mateuszu Świdnickim. Ciekawy zabieg, zejść dwie ligi niżej, zobaczymy, czy mu się to opłaci. Będzie się ścigał w jednej drużynie z Jakubem Pocztą, który również w przyszłym sezonie pojawi się na stadionie miejskim w Rzeszowie. Jak przed chwilą wspomniałem, Krzysztof Buczkowski odchodzi z Falubazu, zostaje w pierwszej lidze. Nowym jego klubem będzie Polonia Bydgoszcz. Do tego Franciszek Karczewski został wypożyczony z Włókniarza Częstochowa właśnie do Polonii Bydgoszcz. No to dosyć taki ciekawy ruch. Natomiast kontrakt warszawski z drużyną Polonii Bydgoszcz podpisał Adrian Miedziński. Jeśli chodzi o sztab szkoleniowy Sparty Wrocław, odchodzą Rafał Okoniewski, Piotr Mikołajczak i Robert Ruszkiewicz. Bartłomiej Kowalski zostaje w ich składzie na 2 lata i w składzie zostaje również oczywiście kapitan Maciej Janowski. Zespół Włókniarza Częstochowa troszeczkę się zmieni. Przyszła nowa twarz, Duńczyk Mats Hansen. Odszedł Jakub Miśkowiak, zostaje Maksym Drabik. Janusz Ślączka został trenerem Włókniarza Częstochowa, a dyrektorem sportowym Piotr Mikołajczak. Natomiast trenerem młodzieży oraz formacji U24 został Sebastian Ułamek. Tak jak przed chwilą wspomniałem, popularny Misiek odszedł z Włókniarza Częstochowa po 5 latach startów, a przenosi się on na Jancarza, bo to właśnie w barwach Stali Gorzów. Miśka będziemy mogli oglądać w przyszłym sezonie. Do tego w Stali zostają Oskar Paluch oraz Oskar Pfeiffer i to na aż 2 lata, obydwaj zawodnicy. Zostaje sympatyczna zawodniczka, czyli Celin Liebmann, ona oczywiście w Ekstralidze U24, a nowy kontrakt ze Stalą podpisał młody talent Adam Bodnar i to już na 2 lata. Wiele osób zastanawiało się przed sezonem, jak mocna będzie Unia Tarnów w przyszłym sezonie. Ściągnięto parę mocnych nazwisk i ja wam to przeczytam, bo to jest naprawdę dosyć Niesamowite. A więc Unia Tarnów. Jakie transfery udało się dopiąć w przyszłym sezonie? Timo Lahti, Daniel Jeleniewski, Peter Ljung, ale on tylko z kontraktem warszawskim, Dawid Bellego, Kenneth Bier. To świadczy o tym, że Jaskółki naprawdę poważnie myślą o tym, żeby w końcu z tej drugiej ligi się urwać. Kolejna drużyna, która bardzo mocno działała na tym rynku, mianowicie Start Gniezno. Podziękowano paru zawodnikom, ale dosyć też sporo ciekawych nazwisk ściągnięto. Na początek Kasper Henriksson na zawodnika na pozycję U24. Dalej zostaje Sam Masters, Kevin Wolbert ze Stali Rzeszów, Hubert Łęgowik, Kevin Pfeiffer, Kyle Howard, Kacper Gomólski, junior Patryk Budniak, on również zostaje, Adrian Sachs, Mikołaj Czapla, Jędrzej Chmura, a Filip Hellstrom-Banks z kontraktem warszawskim. Myślę, że Szwed w późniejszym czasie znajdzie gdzieś zatrudnienie, bo umiejętności na pewno mu nie brakuje. Ja się troszeczkę zdziwiłem, że podpisał kontrakt warszawski, ale może chodzi o to, że aneks finansowy zostanie podpisany kiedy indziej. Nowym zawodnikiem Unii Leszno został Andrzej Lebiediew, Bartosz Zmarzlik został w Motorze Lublin i zostaje na kolejne 2 lata, więc dobrze mu się tam żyje najwidoczniej. Do Ostrowa trafił Wiktor Jasiński, to jest roczne wypożyczenie ze Stali Gorzów. W Stali Rzeszów w przyszłym sezonie pojedzie Jesper Knudsen. A jeśli mało wam ekstraligowych emocji, no to patrzcie teraz, GKM Grudziądz bardzo mocno wzmocnił swoją kadrę, dołączył Jason Doyle, który ostatnio ścigał się w Wilkach Krosno, dołączył kolejny Australijczyk Jamon Litzy z Unii Leszno, oni się będą raczej dobrze dogadywać, no bo są Australijczykami obydwaj. Do tego kolejny Australijczyk, więc drużyna samych kangurów, Max Frick oczywiście zostaje w składzie. No, w polskiej formacji powiedzmy jest to Wadim Tarasienko i Kacper Pludra. Formacja młodzieżowa to Kacper Łobodziński, Kevin Małkiewicz, Jan Przanowski, Kacper Warduliński. Trenerem, a właściwie takim menadżerem będzie już teraz Robert Kościecha. Do tej pory pełnił tą funkcję Janusz Ślączka, ale że został trenerem Włókniarza, no to na kogoś te obowiązki spadły. Życzymy oczywiście Kostkowi powodzenia w nowej roli. Jeśli chodzi o Apator Toruń, to ja mam tylko zapisane, że Emil Sajfutdinow zostaje na 2 lata, podobnie zresztą jak Robert Lambert, tam skład raczej za bardzo się na przyszły sezon nie zmieni. I na koniec takiego odcinka, bo tyle fantastycznych było wiadomości, teraz troszkę gorsza, Denis Zieliński zakończył starty na żużlu, także powodzenia w dalszej karierze zawodowej. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zachęcam do subskrypcji kanału Czarny Sport. To wszystko, co dla Was przygotowałem. No i co, mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć!